Cześć, witam serdecznie. Muszę wam powiedzieć, że w internecie ostatnio za wiele się nie dzieje, no bo mamy parę takich tematów głównych, które już powoli wycichają, no bo mamy na przykład Caroline, ona już się powoli kończy jej temat. Mamy Gucia z żabami, który już żaby pokonał, więc już nie wiem, co będzie robił, może zrobi jakiś następny challenge. I mamy jeszcze Łatwogang, który zrobił bardzo fajną akcję, możecie ją zobaczyć na jego TikToku. Ale dzisiaj chciałem się zająć programem Konopskiego, bo tak, Konopski wczoraj miał pierwszą transmisję swojego nowego programu o tytule Na czasie. Format bardzo podobny do Aferek, wręcz prawie taki sam. Było parę potknięć, ale myślę, że jak na pierwszy raz to naprawdę dobrze było i myślę, że ten program ma duży potencjał, bo teraz Aferek nie ma, no to wiadomo. Ale jeszcze zanim zacznę ten temat, to zostaw łapkę w górę, subskrypcję. Dobra, wyżebrane, można zaczynać. Pierwszym gościem Konopa był Rezi, którego ja się osobiście nie spodziewałem. Myślałem, że będzie Mandzio, no bo kiedyś na odcinku Mandzia tam z Konopem, nie pamiętam tytułu, to właśnie Konop wspominał o tym projekcie i myślałem, że właśnie dlatego też Mandzio będzie pierwszy. Ale Mandzia też ostatnio w internecie nie ma. Nie wiadomo, co się z nim dzieje, co robi, więc dlatego może też się nie pojawił. Nie wiem. Okaże się, jak to będzie w przyszłym tygodniu. Ja czekam na Mandzia osobiście. Wracając natomiast do samego programu, no to oprawa naprawdę ładna, fajna, ta ściana z tyłu, no ta ściana robi robotę, ale czekam na te wyższe donaty, bo tam ma być podobno jakiś pokaz świateł, no to na to czekam. Jeżeli chodzi o sprawy techniczne, no to było parę potknięć, na przykład napisy były źle, czy głos był coś nie tak. No było parę takich mankamentów, no ale był to pierwszy live, tak, można to wybaczyć, no bo się uczą dopiero, że tak to ujmę, no bo nie wiedzieli, jak to będzie wyglądać, tak, pierwszy live. Myślę, że z każdym live'em będzie coraz lepiej, no bo to był pierwszy live, tak, to to nie było wiadomo co i jak, więc myślę, że z każdym tygodniem będzie coraz to lepiej i będzie coraz lepiej to się oglądało, tak? Konopski też był trochę spięty, no ale pierwszy live. Tak jak już wcześniej powiedziałem, program jest bardzo podobny do Aferek. Jest gość, są dyskusje, były telefony od widzów, to jest ciekawa rzecz i te telefony były darmowe w przeciwieństwie do Fame. Fame ucz się. No można ogólnie znaleźć wiele podobieństw do boxdelowych produkcji, że tak to nazwę. I myślę, że Konop idealnie się wbił w czasie z tym projektem, no bo teraz Aferek nie ma, no bo Goldsy, Fame, Budda, Nissan, te sprawy, Boxdel nie ma czasu na robienie aferek, więc idealnie Konop myślę, że może zastąpić godnie aferki. Co wyróżnia i urozmaica ten program, to są minigry. Jedna z takich gier polega na tym, że Konopski podawał ksywkę kogoś z internetu, a Rezi w tym przypadku musiał powiedzieć jedno słowo, które mu przychodzi do głowy, kiedy słyszy tą ksywkę. I chyba najlepsza odpowiedź to była odpowiedź na ksywkę Fagata. Zobaczcie sami.
Fagata.
Nie wiem dlaczego, po, po, nie chcę tego słowa powiedzieć na głos. Y, erotyka nazwę to tak.
Okej.
W sensie, że wiesz, że wszystko jest takie brudne erotycznie.
Mhm. Erotycznie, brudne.
No, brudne erotycznie.
Mhm.
Chyba to jest <laughs> jedyne słowo, które takie...
Brudne erotycznie.
<laughs> Brudne erotycznie, tak.
<laughs> W jednym
Kolejną minigrą był teleturniej, w którym Konop i Rezi odpowiadali na pytania związane ze światem influencerów, ze światem internetu. Pytania zadawała reżyserka, no bo jaki sens byłby, gdyby Konop ułożył pytania, zadawał je i na nie odpowiadał, no zabawa byłaby bez sensu. Za każdy zdobyty punkt, czyli poprawna odpowiedź, dodawane było do puli sto złotych, a uzbierana suma zostaje oddana na cel charytatywny. Jest to moim zdaniem bardzo fajna inicjatywa i pożyteczne z przyjemnym, czy jak to tam się mówi. Pod koniec transmisji Donata wysłał Yoshi i zapytał, kto ma większą faję, no typowo w jego stylu. I doprowadziło to do tego, że Rezi opowiedział ciekawą historię właśnie z Yoshim związaną. Sami posłuchajcie.
Yoshi teraz ci utrę nosa. Yoshi prawie do montażystów wysłał film, w którym normalnie nagrywał taką przebitkę pod prysznicem, jakimś GoProsem czy coś.
Okej. Z gołym siurem.
Nie, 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 no tam kadr był, wiesz, tam do kolan, nie?
Okej.
Ale nie pomyślał, że jak, że jak, że jak będzie, załóżmy, że to jest poziom, który nas interesuje, nie?
Aha.
Tu jest kamera.
Mhm.
To nie pomyślał, że nie może wziąć, że powinien wziąć tak tą kamerę, a on zrobił tak. Więc, y, więc zapozował do tego GoProsa z tym siurem i z tymi jajcami. Co powoduje, że prawie jego, y, jego, jego materiał wylądował w rękach montażystów.
Wór Filipa został ukazany na nagraniu.
Ale zakazał im tego publikować.
Podsumowując, poza paroma problemami technicznymi i ewidentnym spięciem Konopa, to program był naprawdę ciekawy i fajnie się go oglądało. I jestem pewny, że z każdym tygodniem będzie coraz lepiej i jest to godny kandydat na zastąpienie aferek. Naprawdę polecam obejrzeć całą transmisję, bo było tam poruszonych naprawdę wiele ciekawych wątków, które mogą was zainteresować. Cóż więcej mogę rzec, czekam na następną transmisję, jestem ciekawy następnego gościa oraz tego, jak ten program się rozwinie. Ja byłem Wiking Internetu, cześć!